To jak? Gotowy? Rogue pewnie zaraz tu będzie.
Szanowni Państwo, jestem Arif Iqbal, a oglądacie Państwo W N S News. Nasi dziennikarze dotarli do nowych, fascynujących informacji w sprawie zuchwałej próby porwania Hanako Arasaki. Porywacze uderzyli w trakcie parady Dashi, przejęli kontrolę nad platformą Hanako-samy. Obezwładnili Hanako, a następnie uprowadzili ją z miejsca zdarzenia. Całe szczęście siły bezpieczeństwa Arasaki pod osobistym przewodnictwem Yorinobu Arasaki błyskawicznie namierzyły porywaczy i odbiły Hanako-sama. Yorinobu Sama wydał oświadczenie, w którym ostrzega osoby odpowiedzialne za ten podły atak przed nieuchronnymi konsekwencjami.
Tym, którzy ośmielili się podnieść rękę na rodzinę Arasaka, obiecuję jedno. My tę rękę urżniemy, a krwawiącą ranę posypiemy solą.
No to moja mała chyba żarty się skończyły.
Rzuć coś weteranowi.
Trzymaj.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Witamy z powrotem.
To jak? Gotowy? Rogue pewnie zaraz tu będzie.
Okej, jeszcze raz. Tylko porozmawiasz z Rogue o Smasherze, tak? A potem od razu przesiadasz się z powrotem na siedzenie pasażera.
Tak, jasne. Nie martw się. Będę delikatny. A może ci się nawet spodoba.
Już zaczynam tego żałować. Chcesz zagrać na jej poczuciu winy. Będziesz jej wypominać, że zostawiła cię tam w Arasaka Tower.
Po pierwsze, była pewna, że nie żyję. Po drugie, nie zrobiłbym jej tego. Nie muszę.
Masz zamiar polegać na swoim uroku osobistym?
Rogue jeszcze nigdy mi niczego nie odmówiła.
Gotowy. No wreszcie.
A jakoś inaczej dziś wyglądasz. Coś z włosami?
O kurwa, jak dobrze być z powrotem.
Nie wiedziałam, że wyjeżdżałeś. Czego się napijesz?
Tequila Old Fashioned dopełniona piwem. I wrzuć trochę chili.
Drink Silverhanda? Dawno nikt tego nie zamawiał.
Jeszcze raz.
Robi się.
Cassius Ryder. Mówi ci to coś?
Mhm, ten od tatuaży. A ty skąd go znasz?
Z dawnych czasów. Gdzie go znajdę?
Ma zakład w Watson, na Pershing Street.
No to co robimy? Kozła czy to drugie?
Kozła. To bardziej w moim stylu. Będzie zachwycony, kiedy to zobaczy.
Na pewno. Jeremiah Grayson. Podobno pracuje dla Smashera. Ale ja ci tego nie powiedziałem.
Nawet cię nie znam, stary.
Tak, można powiedzieć, że miałem z nim coś wspólnego. Ruby, Ruby Collins. Po mnie posuwał ją Grayson.
Hej, co to?
Ej, barman.
Simon! Simon! Simon!
Szybciej!
Simon! Simon! Simon!
Która ręka? Chyba mam coś lepszego. Ty jesteś Ruby?
Słyszałeś o mnie?
Chodźmy stąd. Opowiem ci, co słyszałem, a ty pokażesz, czy to prawda. Tylko załatwię jeszcze jedną rzecz.
Odpierdol się od Ruby. Nigdzie z tobą nie pójdzie. Jest tu w pracy, jasne?
Kurwa, brakowało mi tego. Będę czekać na zewnątrz.
Długo czekałeś?
Jedziemy do mnie.
To gdzie jedziemy?
Mówi się dokąd? Na Martin Street. Ale okrężną drogą.
Pasują ci. Masz ognia? Kurwa, mogliśmy tu zginąć.
Ruby.
Chyba zadzwonię do... Chyba...
Ruby, skup się. Muszę porozmawiać z Graysonem.
Remember to take only certified neural enhancing supplements. Some parts of the brain are
Dzień dobry, Night City.
Wi? Zawsze rano plujesz krwią?
Możemy mówić o czymś innym.
Jasne. No więc od początku miałam wrażenie, że jest w tobie coś znajomego.
O, czyli Johnny ci powiedział. Czy my... No wiesz.
Nie, był za bardzo pijany. Zadzwonił do mnie nad ranem. Oczywiście byłam pewna, że to ty. I pomyślałam sobie, to był taki miły dzieciak, a tak mu totalnie odpierdoliło.
I co? Przyjechałaś sobie popatrzeć. Tak z ciekawości.
Aha, i spotkałam Johnny'ego Silverhanda.
Dziwnie się czuję z tym, że wiesz o Johnnym.
Twarz ci się zmienia. Ciągle wyglądasz jak V, ale wszędzie bym poznała ten wredny uśmiech. To jak mówi, jak się rusza, jak pali.
Ja nie palę.
Wiem. I raczej nie ma szans, żebym was pomyliła. Więc możesz spać spokojnie.
Powiedział ci o Smasherze?
Tak, nie wiedziałam, że wrócił do Night City. Johnny znalazł do niego jakieś dojście.
Czekaj. Grayson?
Jeremiah Grayson. Pracuje dla Smashera. Johnny wydostał namiar na niego od jakiejś striptizerki.
Ebunikę, tylko tyle, ale zobaczę, co da się zrobić.
I dopadniemy tego sukinsyna.
Wiesz, co się działo ze Smasherem do tego czasu?
Po wybuchu w dwa tysiące dwudziestym trzecim w Arasaka Tower zniknął i wszyscy myśleliśmy, że już po nim.
Potem znowu wypłynął, zrobił kilka dużych zleceń dla Arasaki i znowu zapadł się pod ziemię. Od lat nikt go nie widział. Nikt poza Graysonem najwyraźniej.
Mogę ci jakoś z tym pomóc?
W tym stanie do niczego mi się nie przydasz. Zadzwonię, kiedy czegoś się dowiem.
Okej.
Nie do wiary, że ten skurwiel Johnny gdzieś tam w środku siedzi.
O kurwa.
Uff. Nigdy więcej, kurwa.
Nie wiedziałem, że te pigułki aż tak cię rozwalą.
Może nie byłoby tak źle, gdybyś nie zmieszał ich ze wszystkim innym. Oszukałeś mnie. Miałeś tylko porozmawiać z Rogue.
Przecież porozmawiałem.
A ta stripteaserka, rozpierdol w empatii, tatuaż.
To wszystko było konieczne. Musiałem dać Rogue jakiś konkret.
Ebunikę? Trop wiodący do Graysona, który być może doprowadzi nas do Smashera. To ma być konkret?
Rogue to wystarczyło. Więc przestań narzekać i chodźmy stąd.
Co to w ogóle za nora?
Taka, gdzie możesz bezkarnie narzekać na dywan. Nie wybrzydzaj.
I co, lepiej ci?
Nie.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.